Witam słuchaczy w kolejnym odcinku Subiektywnie o Polonii. Jest to już siódmy odcinek serii. Dziś moje zaproszenie przyjął Adam Pazio. Cześć Adam, miło Cię słyszeć.
Dobry wieczór wszystkim, cześć.
Widziałem, że byłeś ostatnio na meczu na Polonii przy Konwiktorskiej. Emocje po Olimpii już opadły?
<laughs> Opadły, opadły, jeszcze za tydzień się powtórzą, także na pewno to jest zawsze super sprawa, super przeżycie, móc zapisać się w historii odbudowy i, i to na pewno zostanie do końca życia w pamięci.
Jak to jest oglądać mecz z tej drugiej perspektywy, z, z perspektywy trybun?
No nie, nie jest łatwo, zupełnie inna perspektywa. Tutaj oczywiście sprostowanie, bo, bo tego meczu nie, nie oglądałem z trybun, tylko wpadłem tak naprawdę w dziewięćdziesiątej minucie, kiedy sędzia doliczał, do, był czas doliczony, ponieważ miałem swoje obowiązki, swój mecz teraz obecnie w Olimpii Zambrów i mówię, no tak się ułożyło, że, że wpadłem tak naprawdę, można powiedzieć, od razu na fetę.
<laughs> Możesz określić się jako kibic Polonii?
Oczywiście, że tak.
Może zanim porozmawiamy o teraźniejszości, porozmawiamy trochę o historii. Pamiętasz, jak trafiłeś za pierwszym razem do Polonii w dwa tysiące dziesiątym roku?
Oczywiście, że pamiętam. Były testy otwarte dla młodych zawodników występujących na niższych poziomach rozgrywkowych, tam od czwartej ligi w dół bodajże. Załapałem się na wymagania, bo miałem sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, <laughs> bo, bo tyle trzeba było mieć, żeby przystąpić do tych testów. To słynne kryteria trenera Libora Pali. No i trener jakby gdzieś zobaczył we mnie, we mnie jakąś nadzieję. Dostałem propozycję jakby dalszego trenowania wtedy z młodą ekstraklasą. Podpisałem kontrakt, zaczynając w młodej ekstraklasie, później jakimś cudem trafiłem do pierwszej drużyny. Udało mi się zadebiutować, rozegrać kilkadziesiąt spotkań dla, dla Polonii na najwyższym poziomie rozgrywkowym, no i z czego jestem bardzo dumny.
Pochodzisz z Wołomina, jesteś wychowankiem tamtejszego huraganu. Pamiętam, że były pewne kontrowersje związane z twoim przejściem. Kibice wyciągali pewne aspekty z twojego życia, że byłeś kibicem Legii. Jak to było faktycznie? Jak możesz się do tego jakoś odnieść?
No jakby pochodzę z Wołomina, pochodzę z osiedla, gdzie, no, gdzie tak naprawdę jest sto procent Legii, jakby całe moje takie życie młodzieńcze, takie dorastanie, można powiedzieć, no to, no to gdzieś no, na osiedlu była ta Legia, były wszędzie elki dookoła i tak dalej. Życie no, napisało mi taką drogę, że, że no, wybrałem piłkę nożną, wybrałem Polonię i, i trochę miałem z tym problemów, można powiedzieć, w młodzieńczym życiu. Nie było łatwo, no ale mam charakter taki, jaki mam. Nie lubię jakby, kiedy ktoś mi mówi, co ja mam robić, a, a czego nie, co powinienem robić, a czego nie, i po prostu wybrałem taką drogę. Nie było łatwo, jeszcze raz to powiem, ale, ale ją przeszedłem. Dzisiaj ludzie mnie szanują, dzisiaj mówię, no tak jak na fecie byłem, mam wielu przyjaciół na Polonii i, i jestem stuprocentowym polonistą.
Czyli zacze- zaczepiali cię na mieście w Wołominie?
No, zaczepiali oczywiście, no, rodzice też nie mieli łatwo, ale myślę, że każdy, kto przechodził przez y, tego typu incydenty, no to, to wie, jak, jak, jak się to odbywa, y, ile jest problemów z tym, no ale mówię, dzisiaj jakby to wszystko to już jest y, historia i, i każdy jakby wiąże mnie z Polonią, a, a ci, którzy, z którymi ja się wychowywałem, to dzisiaj nie mam żadnego kontaktu.
Najwięcej meczów w Ekstraklasie w Polonii rozegrałeś w tym nieszczęsnym sezonie, gdy Polonia spadła z ligi i nie za wyniki sportowe, bo tam o dziwo sprawowaliście się bardzo, bardzo dobrze, wręcz fenomenalnie. Co było tajemnicą tamtej drużyny?
Myślę, że przede wszystkim atmosfera, bo od tego zaczęliśmy. Tak naprawdę wiedzieliśmy od samego początku sezonu, że jesteśmy skazani na porażkę, że no tak naprawdę, że nic nie jest w stanie nas uratować od sytuacji, która była bardzo ciężka w klubie. No to myślę, że, że to jakby zasługa przede wszystkim trenera, sztabu, bo oni stworzyli też bardzo fajną drużynę i, i jakby czuli tą atmosferę szatni, która się wytworzyła w tamtym czasie. No i myślę, że to był główny sukces. Ciężka praca i, i dobra atmosfera e, zrobiła kawał dobrej roboty, co się przełożyło przede wszystkim na wynik.
Przypomnijmy, szóste miejsce na koniec sezonu, tak?
No tak, ale patrząc jakby przez pryzmat sezonu, gdzie, gdzie, gdzie wiadomo, były problemy finansowe, yy, graliśmy właśnie młodymi chłopakami takimi jak ja, yy, gdzie to doświadczenie jakby w Ekstraklasie było, można powiedzieć, zerowe. Yy, zostaliśmy rzuceni na głęboką wodę, no i to pokazuje, że, że yy, potrafiliśmy yy, zostawić serce na boisku, a za tym jakby były też wyniki, tak?
Masz kontakt z kimś z tamtej ekipy?
Tak, z, no z Łukaszem Pionkiem to wiadomo, czy z Tomkiem, tak jak teraz jeszcze byliśmy w Polonii, ale i z Pawłem Wszołkiem, z Łukaszem Teodorczykiem też czasem tam w wolnej chwili wymienimy wiadomościami, czy gdzieś jak się spotkaliśmy właśnie z Teo na meczu na Śląsku Wrocław też był, na meczu ze Śląskiem Wrocław, kiedy, kiedy ja miałem swoje pożegnanie.
Mhm.
No to, to fajnie jest czasem powspominać właśnie te sytuacje sprzed już dziesięciu lat.
Po odejściu z, z tamtej Polonii, gdy Polonia spadła do, do, do czwartej ligi, trafiłeś do Lechii Gdańsk, potem grałeś w Podbeskidziu, potem w Ruchu Chorzów. Może nie rozwodźmy się jakoś bardzo nad tym okresem w swojej karierze, może poza jak takim jednym wyjątkiem. Opowiedz, jak to było z tym Jędrzejczykiem?
Zwykła boiskowa sytuacja, no nie, nic więcej. Gdzieś zwykła sprzeczka podczas meczu, wiadomo, że ta adrenalina na meczu jest, jest podwyższona. Do tego no jakby nie było dla mnie właśnie chłopaka po, po przejściach z Legią, to, to te mecze były takie motywacja razy dziesięć. No i gdzieś ręka nie wytrzymała tego zajścia, które tam było między nami.
A o co poszło?
Jakieś tam, znaczy się, no jakby w tej całej sytuacji pierwszy ja byłem faulowany, sędzia gdzieś zagwizdnął faul yy, dla Legii, gdzieś tam sprzeczka słowna między nami, zostałem odepchnięty, no i gdzieś tam ta ręka poleciała, no niefartownie yy, trafiła na szczękę i przez to musiałem odsiedzieć trochę yy, za swoje zachowanie, ale mówię, nie było tutaj yy, nie wiem, no, żadnej celowości w tym zagraniu, tylko mówię po prostu zwykła boiskowa sytuacja i, i tak ta historia się zakończyła.
Potem opuściłeś Ekstraklasę. Jak oceniasz, co było powodem przejścia do Pogoni Siedlce, a potem Kotwicy Kołobrzeg i zejście z tego ekstraklasowego poziomu?
No, miałem zostać w Ruchu w pierwszej lidze po spadku, bo też jakby po przejściu do Ruchu miałem dosyć poważną kontuzję i, i jakby w tej pierwszej lidze miałem zostać i, i miałem jakby się po-, odbudować po tym urazie. Niestety nasze drogi z Ruchem się trochę pokomplikowały i, i trafiliśmy do sądu. No przez co nie grałem w piłkę praktycznie dziesięć miesięcy, bo, bo, bo te sprawy się przeciągały. No i można powiedzieć, że tak się zakończyła moja gra w piłkę. Po, po tym urlopie już, że tak powiem, nie było mi dane wrócić na, na ten najwyższy poziom. No i stąd się gdzieś borykam po tych drugich, trzecich ligach.
Poruszałem temat tego, że zaproszę Cię do nagrania podcastu na Twitterze i Twitterowicze chcieli się dowiedzieć, czy masz jakieś ciekawe anegdoty związane z okresu gry w Kotwicy Kołobrzeg i osobą Adama Dzika.
Anegdoty to chyba wszystkie były napisane w portalu o Dzikim Kołobrzegu przez, przez Weszło, także myślę, że, że tam można wszystkie dziwne sytuacje przeczytać. Aczkolwiek no tak nie wiem, czy tę sytuację można nazwać anegdotami, ale no jakby może taka sytuacja, gdzie, gdzie, gdzie prezes zarządzający jakby dosyć poważnymi pieniędzmi i w miarę jakimś tam klubem chodzi do banku spółdzielczego puszczać wypłaty, tak? Jeżeli ktoś na mieście spotkał prezesa siedzącego w banku, no to od razu była informacja na grupie, że panowie, dzisiaj będzie wypłata, nie? Także <laughs> myślę, że to taka jedna anegdotka tak na szybko, którą pamiętam z Dzikiego Kołobrzegu.
To może teraz przejdźmy powoli do Twojego powrotu na Konwiktorską. Jak to się stało, że drugi raz zawitałeś na Konwiktorskiej?
No właśnie to, co przed chwilą właśnie poruszyliśmy gdzieś po, po ciężkim okresie w Kołobrzegu, no bo, no bo akurat tam jak byłem w Kołobrzegu, pandemia wybuchła, lockdown, ja z dwójką dzieci i żoną w ciąży, sześćset kilometrów od domu, no to na pewno nie było łatwo. I podjąłem decyzję, no, że czas najwyższy jakby wrócić, wrócić na miejsce, gdzie to wszystko się zaczęło, wrócić do domu, że wycieczki jakby, no już można powiedzieć z trójką dzieci, no to, to na pewno nie będą mi po drodze. No i jakby Chęć odbudowy Polonii to był przede wszystkim główny cel, na który postawiłem. Stwierdziłem, że, że klub, który dał mi możliwość jakby zaistnienia w piłce, wypadałoby się odwdzięczyć w tym momencie i, i wydaje mi się, że, że, że cel zrealizowałem. Polonia dzisiaj ma się dobrze, jest w dobrej kondycji, także życzę samych sukcesów i powrotu na właściwe miejsce.
Jak wspominasz tą trzecią ligę? Niektórzy mówią, że trzecia liga jest cięższa niż druga.
No, trzecia liga to jest najgorsza liga świata, jak ja to mówię, bo tam drużyny nie chcą grać w piłkę, tylko yy, skupiają się na przeszkadzaniu i, i to niejednokrotnie było yy, widać w meczach trzecioligowych, tak? Yy, dzisiaj Polonia grająca w drugiej lidze to jest yy, Polonia dominująca, gdzie, gdzie potrafi wykorzystać jakby słabe punkty przeciwnika. No i jak widzimy, awans zapewniła sobie na dwie kolejki przed końcem, nie musiała drżeć do, do ostatniego meczu, tak jak to miało miejsce w, w tamtym roku. Tak więc patrząc na pewno przez pryzmat punktowy jakby miejsca w tabeli, no to, to ona też pokazuje, że, że ta liga druga jest zdecydowanie łatwiejsza niż ta trzecia.
A powiedz mi, poruszyłeś ten temat, że awans do, do drugiej ligi toczył, toczył się do ostatniej kolejki praktycznie. Co było takim powodem, jak oceniasz, za duża presja z zewnątrz, czy właśnie styl gry przeciwników?
Presja, no oczywiście, że presja była. Jak ja się śmieję, jakby wracając zawsze do tematu, kiedy robiliśmy awans do drugiej ligi, to drużyny mogły wyglądać przez pięć kolejek fatalnie, a na mecz z Polonią zawsze, czy nie wiem, czy surowego mięsa się najedli, czy, czy jakichś pobudzaczy, zawsze było tak, że na meczu z nami te drużyny nagle miały więcej siły do biegania, nagle potrafiły bronić i każda drużyna jakby miała za cel urwać punkty Polonii, tak? Na pewno będąc taką marką w tych niższych ligach, no to, to dla takich zawodników czy klubów mniejszych, no to jest na pewno święto przyjechać na, na, na stadion, gdzie gra się przy Jupitera, gdzie gra się przy dopingu. Dlatego uważam, że, że te awanse właśnie najciężej przychodzą zespołom i to nie jest tylko przykład Polonii Warszawa, ale myślę, że większych marek typu Widzew, L K S, yy, które też w tej trzeciej lidze yy, ciężko im było się wydostać.
I myślę, że już <laughs> nie ma co wracać do tej trzeciej ligi, trzeba żyć przyszłością, skupić się na pierwszej lidze, bo, bo myślę, że to jest dużo ciekawszy temat.
To może jeszcze jedno pytanie tylko odnośnie trzeciej ligi. Jakbyś mógł określić różnicę w pomyśle na grę trenera Szymanka i zestawić to z pomysłem na grę trenera Smalca. Jakie, jakie widzisz takie główne różnice?
Nie chciałbym tutaj jakby za dużo dyskutować na ten temat, bo, bo, bo wiadomo, że, że praca trenera, yy, zawsze każdy trener ma wizję drużyny i chce mieć wizję drużyny zwycięskiej. Yy, za trenera Szymanka, no to yy, te wyniki nie były tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Natomiast no tutaj u trenera Smalca, no to ciężka praca, która daje efekty. No myślę, że, że na treningach się bardzo ciężko pracuje i, i tak samo później jest w meczu. Jakby sytuacje, które trenujemy, pod, trenujemy, trenowaliśmy podczas tygod-, mikrocykla tygodniowego, przekładaliśmy na mecz. I jakby uważam, że, że tutaj jest bardzo droga, dobra droga trenera Smalca. Widać, że on to kontynuuje jakby cały czas, czy to była trzecia liga, czy to była druga. Teraz mam nadzieję, że w pierwszej będzie yy, działał tak samo, a z tego co wiem, to dalej się rozwija i, i dołączają kolejni ludzie do sztabu. Tak więc trzymam mocno kciuki na pewno za sztab, bo, bo wykonuje kawał dobrej roboty i, i po prostu oby tak dalej.
W końcu teraz przyszedł awans do, do, do pierwszej ligi. Wierzyłeś, że uda się Polonii awansować w tym pierwszym sezonie?
Znaczy się awans bezpośredni nie mówiliśmy przed sezonem, że, że, że to jest jakiś nasz taki cel nadrzędny. Najważniejsze były, żeby zakręcić się o baraże. Taki cel sobie zakładaliśmy przed sezonem i, i główny ten cel to były baraże. W barażach złapać dobrą formę, wiadomo, w maju i, i może być yy, coś fajnego może się urodzić, tak?
No, początek sezonu nie dawał nadziei na taki finisz.
No ale yy, wiadomo, no, kibic patrzy jakby przez yy, pryzmat wyników, tak? Yy, my jakby po tym awansie z trzeciej do drugiej ligi mieliśmy raptem yy, dwa tygodnie przygotowań, z czego zagraliśmy jeden sparring. Yy, to, co mówiliśmy wcześniej. Trzecia liga, graliśmy do ostatniej kolejki, cały czas musieliśmy być pod prądem, więc, yy, więc tego czasu na regenerację było mało.
Więc jakby no, trenerzy założyli, że pierwsze kolejki to będzie okres przygotowawczy. No i my faktycznie tak wyglądaliśmy, wiadomo, no, męczyliśmy się na mecze, wychodziliśmy z chęcią zwycięstwa, no ale to było widać, że, że nie byliśmy ani dynamiczni, ani, ani jeszcze tych automatyzmów nie było takich wyrobionych, bo, bo też były sporo nowych twarzy się pojawiło, więc to jak ze wszystkim musiało potrwać miesiąc, dwa, żeby to się zazębiło, no i, i tak było. Końcówka jakby już pierwszej rundy, to tam stworzyliśmy fajną serię, kilka wygranych z rzędu, parę znowu, dwa remisy, znowu ze trzy zwycięstwa, także to wtedy wybiliśmy się w górę tabeli, a w drugiej, w drugiej rundzie no to już chłopaki jakby zdemolowali tą ligę i, i chwała im za to.
Przejdźmy może do mniej przyjemnego tematu. Dlaczego odszedłeś? Możesz zdradzić kulisy? Dlaczego to się tak rozegrało?
Nie wiem, też chciałbym to wiedzieć, naprawdę. Można powiedzieć, że nikt mi nie przedstawił jakby głównego powodu, poza tym, że, że no, został ściągnięty Grzesia Wtyka, który na, na moją pozycję był brany pod uwagę, no i jakby sztab zadecydował, że jest Wojtek Fadecki na prawym wahadle, ściągnęli sobie właśnie Grześka Wtykę, no i jakby zabrakło dla mnie miejsca, no i stwierdzili, że jakby jestem na skazanej pozycji w rywalizacji z, z ich dwójką, no i, i jakby nasze drogi musiały się rozejść.
Dostałeś wolną rękę do szukania klubu, rozumiem?
Yy, tak, tak, no klub jakby mnie poinformował, że, że nie jadę z drużyną na obóz, że mogę sobie szukać klubu. Yy, no i mu, no tak jak wcześniej powiedziałem, no jestem takim dosyć mocnym charakterem, że jakby yy, jeżeli ktoś mi dziękuje, no to, to, to yy, no nie, nie, nie siedzę na siłę, nie udaję, że, że jest okej, tylko wolę się rozstać, yy, podać sobie rękę, życzyć powodzenia i, i tak też zrobiłem.
Trafiłeś do Olimpii Zambrów. Szybko znalazłeś nowy klub? Były jakieś inne alternatywy?
<laughs> Czy się no, tak naprawdę rozstałem się z Polonią na początku marca, więc, więc wielu opcji nie było. Yy, ciężko w marcu znaleźć jakiś klub, gdzie, gdzie wszystkie drużyny mają już pozamykane kadry i myślą tylko albo o walce o utrzymanie, albo o awans. Były dwie opcje, albo Grodzisk o awans, albo Zambrów o utrzymanie. <laughs> I wybrałem tą drugą opcję.
Rozważasz zostanie w klubie dłużej, czy po zakończeniu sezonu będziesz szukał kolejnego klubu, trochę wyżej może?
Na pewno chciałbym, jeszcze się czuję dobrze i chciałbym na pewno spróbować jeszcze, myślę, że o rok czasu dać sobie właśnie na, na jeszcze spróbowanie czegoś na poziomie centralnym. Jeżeli nie, no to, to nie wiem, zobaczymy, co, co, co los mi napisze, jaką historię od czerwca, ale, ale no myślę, że, że w Zambrowie się utrzymamy, że, że pomogę klubowi w zrealizowaniu tego celu, a, a dalej rozmowy no to jeszcze, jeszcze nie mieliśmy, bo jeszcze nasza sytuacja nie jest na tyle jakby spokojna, żebyśmy mogli rozmawiać o ewentualnych przedłużeniach, także jeszcze trzy tygodnie mamy ciężkiej pracy i dopiero wtedy będę mógł zaplanować swoją przyszłość.
Mam nadzieję, że drogi Polonii i twoje skrzyżują się jeszcze w przyszłości i nie, nie tylko zobaczymy cię przy Konwiktorskiej na trybunach, czego ci bardzo z całego serca życzę. Dziękuję ci za rozmowę. Mam nadzieję do zobaczenia na stadionie. Wspominałeś, że będziemy mogli cię zobaczyć na meczu z Motorem.
Oczywiście, oczywiście. Wybieram się na mecz. Idealnie pierwszy raz mi się składa tak, że mecz mam rano w Błoniance, także będę miał blisko na stadion, więc od pierwszej minuty głośno dopinguję chłopaków.
W takim razie do zobaczenia. Dziękuję ci bardzo serdecznie za rozmowę. Widzom dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Dzięki jeszcze raz, pozdrawiam wszystkich, hej.